Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest ten dzień, piętnastego marca, gdzie możemy wysiać w końcu nasze pomidory, na które tak czekamy. E, tutaj mam odmianę mm, pokusę malinowego ożarowskiego. E, tutaj mam jeszcze malinowego kapturka i olepolkę. E, będę wysiewać je do takich doniczek. To jest doniczka P dziewięć. Przygotowałam sobie również ziemię do wysiewów z, z perlitem. Tutaj akurat już mam go trochę mniej, ale mam też już przygotowane kilka doniczek, żeby móc już posiać. Natomiast zostało mi jeszcze kilka i zaraz sobie dorobię moje mieszanki ziemi i będę kończyć. Zaraz Wam pokażę, co będziemy robić dalej. Zanim posiejecie swoje nasiona, pamiętajcie o tym, przynajmniej ja tak robię, żeby delikatnie tylko uklepać sobie ziemię w tych doniczkach, żeby te nasiona podczas podlewania ich nie zgubiły się gdzieś tam w jakimś błotku, gdyby wam powstało. Także delikatnie i zaraz sobie posiejemy. Nie wiem jak wy, ale ja sobie jeszcze opryskuję moją ziemię w doniczkach, żeby była dobrze zwilżona. Myślę, że będzie ok. Nie wiem, czy Wam wcześniej wspominałam, ale mm, do każdej doniczki będę sobie tutaj siać po dwa nasiona. Dlaczego po dwa? Dlatego, że nie chce mi się pikować e, dużej ilości tych nasion, tych siewek. E, wolę już mieć też przygotowane po prostu sadzonki do posadzenia, czy w szklarni, czy, czy właśnie w gruncie. I nie chce mi się męczyć z tym. A poza tym tutaj też sieję po dwie, po dwa nasiona, bo później być może wybiorę sobie taką najsilniejszą sadzonkę, która najbardziej przetrwała, i wtedy będę je sadzić. Pamiętajcie też o tym, żeby podpisać wasze nasiona.
Żeby później Wam się nie pomyliły. Datę też sobie zapisuję oczywiście z tyłu. Ja sobie do każdej doniczki dam takie znaczniki. Na razie tylko po jednym wrzątku będę sobie oznaczać. No bo wiecie, jak to jest. Czasami mogą się gdzieś pomylić te donice. Tutaj już mam pokusę. Wcześniej sobie też rozsiałam olepolkę. No i pokusę też siejemy po dwa nasiona. Takie mniejsze są już te nasionka. Ciężko je złapać. O. E, ja akurat mam taką mniejszą szklarnię, ale w niej na pewno będą pomidory malinowe. Natomiast jeśli chodzi o te koktajlowe, takie właśnie jak pokusa czy Ola Polka, no to one akurat będą już w takich większych donicach. A też wcześniej będę je miała w domu, zaraz przy dużym oknie, więc mam nadzieję, że słońca im nie zabraknie. I będę je sadzić jakoś w połowie maja, może pod koniec, pod koniec maja. Ok. Jeżeli będziecie sobie jeszcze przyklepywać już wysiane nasiona yy, i mokrą ziemię, to uważajcie, żeby te nasiona Wam się nie przykleiły do dłoni, bo przed chwilą mi się tak stało. Ja już sobie rozsypałam taką cienką, jeszcze sobie dosypię cienką warstwę ziemi. A teraz jeszcze sobie je podleję zraszaczem i wystawię pod duże okno. Super. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jakie Wy odmiany posialiście, bo jestem ciekawa. Ja już się nie mogę doczekać tych pierwszych listków. Życzę Wam powodzenia. Trzymam kciuki.